Jak poszło ze smokiem?
Miał twarde lądowanie. Nadział się na drzewo, ale żyje. Nie zabijam smoków.
To oznacza, że czarodziejki mogą się nim jeszcze posłużyć.
Roż to jeden z ostatnich smoków. Nie można go tak zwyczajnie zaszlachtować.
W porządku. Sprawa jest prosta, trzeba się pozbyć Filippy.
To zostawiam już tobie.
Dorwiemy je, Wiedźminie. Czarodziejki dostaną za swoje. Radowid i reszta królów już zbierają drewno na stosy.
Co z Radą i kapitułą?
Prędzej spodziewałbym się powołania synodu inkwizytorów.
Nie wszystkie czarodziejki zasłużyły na stos.
Gdzie drwa rąbią?
Tam wióry lecą, wiem. Nie uwiera cię redański orzeł na mundurze?
To tylko materiał. Prawdziwe barwy noszę na skórze i nigdy ich nie zmienię.
Będziesz służył Radowidowi?
Temeria potrzebuje silnego, niezależnego króla. Nie znam lepszego kandydata. Poza tym muszę zapewnić bezpieczeństwo Anais.
Rozumiem. Co z Leto? Złapaliście go?
Nie całkiem.
Co to znaczy nie całkiem?
Leto czeka na ciebie w dawnym obozie temerskim. Poinformował nas o tym przez posłańca.
Chodźmy, a ty mów, co tu się zdarzyło, gdy walczyłem ze smokiem.
Grabienie, gwałcenie, mordowanie. Niekoniecznie w tej kolejności.
Kto kogo?
Królowie spuścili żołdactwo ze smyczy. Mieli zająć się zdradzieckimi czarodziejkami, ale dość szybko stwierdzono, że każdy mag to zdrajca. Żołnierze mieli ogromną przewagę liczebną. Ponadto w mieście działają blokady magiczne utrudniające rzucanie zaklęć. Gdy władcy otoczeni zbrojnymi kordonami opuszczali miasto, luźne grupy wojaków zaczęły wyłapywać czarodziejów. Większości znanych i potężnych udało się uciec. Reszta została zamęczona na śmierć.
Jak poszło ze smokiem?
Miał twarde lądowanie. Nadział się na drzewo, ale żyje. Nie zabijam smoków.
To oznacza, że czarodziejki mogą się nim jeszcze posłużyć.
Roż to jeden z ostatnich smoków. Nie można go tak zwyczajnie zaszlachtować.
W porządku. Sprawa jest prosta, trzeba się pozbyć Filippy.
To zostawiam już tobie.
Dorwiemy je, Wiedźminie. Czarodziejki dostaną za swoje. Radowid i reszta królów już zbierają drewno na stosy.
Co z Radą i kapitułą?
Prędzej spodziewałbym się powołania synodu inkwizytorów.
Nie wszystkie czarodziejki zasłużyły na stos.
Gdzie drwa rąbią?
Tam wióry lecą, wiem. Jak się ma przyszła królowa Temerii?
Bezpieczna. Nawet zaczęła mówić. Stary Natalis chciał dać jej lalkę. I wiesz, co powiedziała?
Skąd mam niby wiedzieć?
Że już nie chce zabawek. Chce dostać miecz i uczyć się walczyć. Chce pomścić śmierć ojca.
I co zrobiliście?
Dałem jej sztylet oddziałów specjalnych. Będę ją uczył samoobrony, a Natalis sztuki wojennej. Będzie dobrą królową, czuję to.
Co z Leto? Złapaliście go?
Nie całkiem.
Co to znaczy nie całkiem?
Leto czeka na ciebie w dawnym obozie temerskim. Poinformował nas o tym przez posłańca.
Chodźmy, a ty mów, co tu się zdarzyło, gdy walczyłem ze smokiem.
Grabienie.
Stój! Coś słyszałem.
Tam jest! Zabić zdrajcę! Ty mendo!
Co z Nilfgaardczykami?
Kali aż się kurzyło. Krążą plotki, że to oni za wszystkim stoją.
To nie plotki.
Skąd wiesz?
Od Sheali. Była zadziwiająco dobrze poinformowana.
Jeśli to Nilfgaard, to szykuje się wojna.
Stój! Coś słyszałem.
Kolejni maruderzy.
Tam jest! Radowid chce jego głowy!
Co z Nilfgaardczykami?
Uciekali. Krążą plotki, że to oni za wszystkim stoją.
To nie plotki.
Skąd wiesz?
Od Sheali. Była zadziwiająco dobrze poinformowana.
Jeśli to Nilfgaard, to szykuje się wojna.